Po prawej zjeżdżają, po lewej skaczą. Czyste szaleństwo, jak śpiewała grupa Enej. Dodatkowo zimowe. Jesteśmy w Zakopanem. Kris, witam w ESKA T V, hity na czasie i zapraszam Was na kolejną miejską listę. Przed Wami teledyski i najlepsze pozdrowienia od ludzi, którzy właśnie się tutaj znajdują. Zaczynamy. Oglądacie miejską listę w ESKA T V, hity na czasie. Dziś jesteśmy w Zakopanem, a dokładnie na stoku Harenda. Koło mnie jest Paula, jak się czujesz?
Paula. Bardzo dobrze.
Oceniasz zawodników, którzy sobie tutaj skaczą?
Na razie tylko oglądam.
Mhm.
E, raczej powinni to robić bardziej wyspecjalizowane osoby, nie? Nie, ja, ja się nie znam na tych skokach. Jestem zresztą pierwszy raz na takim e, wydarzeniu. E, zabrał mnie mój facet. On jest właśnie fanem skoków, zresztą sam skak- skacze, więc no jest fajnie, jest pozytywnie, podoba mi się.
Ale po, no właśnie po twojej minie widać, że jesteś bardzo uchachana tym, co tutaj się dzieje.
Tak, ja zawsze mam uśmiech na twarzy.
Mhm. E, muzyka też tobie towarzyszy na co dzień?
<laughs> Tak.
Aha. No to świetnie, bo możesz sobie wybrać teledysk, taki, który lubisz, taki, który się tobie podoba i dodatkowo kogoś pozdrowić, ale to już pytanie do, kogo, do ciebie.
Dobra.
<laughs>
E, to wybierzemy może Dawida Guettę.
Mhm.
Mam wcisnąć, tak?
E, wciśnij, tak, David Guetta, Sia, She Wolf.
Dobra. Okej. Okay. Kogo mam pozdrowić? Nie wiem, przede wszystkim moją mamę, którą bardzo kocham, faceta, z którym jestem i wszystkich znajomych.
Chłopak jak ma na imię?
Marek.
To dla ciebie już teraz muzycznie w ESKA T V David Guetta i Sia od Pauli gramy.
Dziękuję.
Tym razem w miejskiej liście w ESKA T V hity na czasie. Koło mnie Maja, Maja Szarlej.
Maja Szarlej, tak.
Skąd jesteś?
Z Bielska.
Z Bielska Białej.
Tak.
No proszę, moje rodzinne miasto. Kiedy tu przyjechałaś do Zakopanego?
Dzisiaj. Przyjechałam na dzisiejsze zawody, oczywiście, tak.
No jak długo zostajesz tutaj?
Na dziś, tylko dzisiaj tutaj jestem.
Mhm. I powrót.
Tak, powrót, dokładnie.
Jak droga Zakopianką?
E, nie jechaliśmy, no Drogi był przyjezdny, bo jechaliśmy naokoło, więc, więc szybko dojechaliśmy.
Warto było przyjechać?
Tak, bardzo warto.
Humor dopisuje.
Tak, <laughs> oczywiście.
No to pozostajmy w takiej miłej atmosferze. Przed tobą teledyski. Możesz wybrać sobie to, na co masz ochotę i dodatkowo pozdrowić swoich znajomych, może właśnie ziomków z Bielska-Białej.
Tak, oczywiście, pozdrawiam wszystkich.
Mhm.
No to będzie Lykke Li, I Follow Rivers.
Okej. Taki morski teledysk.
Tak.
Prawie, okej. Dobra, gramy w S K T V I Follow Rivers.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Tym razem w miejskiej liście, e, w górskiej liście w S K T V hity na czasie prosto z Zakopanego. Zuza, cześć.
Tak, cześć, cześć.
Co ci się stało w rączkę?
E, właśnie wróciłam ze Stanów, byłam na treningu do Pucharu Świata, właśnie na nartach i e, podczas treningu do Pucharu Świata miałam niestety dość poważny crash w halfpipe'ie i no i lekko się odseparował obojczyk od ramienia.
E, kontuzja poważna?
No niestety dosyć tak, mam pozrywane więzadła, ale mam nadzieję, że jak najszybciej będę mogła wrócić na narty z powrotem, bo jest środek sezonu, także...
A wiesz, kiedy najwcześniej będziesz mogła sobie pozjeżdżać?
E, no...
Poskakać i tak dalej?
Lekarz mi powiedział, że to jest od sześciu tygodni do trzech miesięcy. Ja biorę pod uwagę pięć maksymalnie, bo tyle mam na to czasu, a potem muszę już wrócić na narty.
No to ja trzymam kciuki, żeby wszystko się tam zagoiło tak jak trzeba. A już teraz przychodzę do ciebie z muzyką, z najlepszymi teledyskami. E, prośba taka, wybierz sobie coś, co zagramy specjalnie dla ciebie albo twoich przyjaciół, których pozdrowisz za chwilkę.
Okej. Tak, oczywiście. Pozdrawiam Anię, Anię Marcinek. <laughs> I pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj są z nami w Zakopanem, całą ekipę. O, i, i oczywiście S K T V. No.
Dziękujemy bardzo. Okej. W takim razie teledysk, który...
Okej. Um, już chwileczkę. Niech będzie Lana Del Rey. <laughs> Tak.
I Summertime Sadness. Tak gramy w S K T V. Gramy.
Dzięki.
W miejskiej liście w S K T V hity na czasie, trójka wysportowanych mężczyzn. Krystian, dobrze mówię? Hubert i Tomek.
Dokładnie.
E, chłopaki, jak się czujecie na stoku? Jeździcie na czymś?
Jeździmy, teraz mamy przerwę w sumie, ale ogólnie jeździmy.
Mhm. A na czym?
Snowboard.
A ty?
Narty.
I?
Narty.
No pięknie, czyli dwa do jednego, pięknie, ograli cię i co teraz? No właśnie. Będziesz mógł się zrewanżować, pozdrawiając swoich znajomych jako pierwszy.
No, to chciałbym pozdrowić przede wszystkim moją mamę, <laughs> która mam nadzieję, że mnie ogląda, i swoich znajomych, z którymi mniej więcej jestem, no i, i ze szkoły.
Okej, a z jakiej szkoły, z jakiej jesteś miejscowości?
Z Nowego Targu niedaleko.
Panowie także?
Dokładnie, no.
Mhm. Dobra, to teraz ty, pozdrawiaj.
Ja pozdrawiam wszystkich ogólnie. Dobra zabawa jest tu. Wszystkich moich znajomych i szkołę.
Okej, dla ciebie mam specjalną nagrodę, możesz wybrać sobie teledysk, e, który zagramy w miejskiej liście już teraz, proszę bardzo. No koledzy oczywiście mogą się dołączyć, zasugerować, że to ten, a nie inny.
Chwilka, możemy?
E, Jasne, oczywiście. Ja w międzyczasie przypomnę, że archiwalne odcinki Miejskiej Listy dostępne są na naszej stronie internetowej w w w kropka s k kropka t v. Po więcej klikajcie także na nasz facebookowy fanpage. Chłopaki, mamy jakiś wybór?
Ja obstawiam Erosa Ramazzottiego.
Erosa Ramazzottiego.
Dobra, to zdamy się na kolegę, nie?
No dobrze, a znacie ten tytuł?
Nie.
A no właśnie, Un Angelo disteso al sole. Tak gramy w S K T V, hity na czasie. Kończymy miejską listę w S K T V, hity na czasie ze stolicy polskich gór, czyli z Zakopanego. Na zakończenie koło mnie i jej koleżanka.
Asia?
Edyta.
E, dziewczyny, jak się bawicie na stoku?
A dopiero przyszliśmy, ale jest całkiem spoko.
Jeździcie na nartach, na desce?
Na nartach.
A ty?
Tak, też na nartach.
Jakieś inne sporty zimowe, może bardziej ekstremalne?
E, nie.
Na spokojnie.
No tak, tak, na spokojnie.
No, narty i deska wcale nie są takie spokojne, można powiedzieć. E, dziewczyny, macie ochotę kogoś pozdrowić na antenie S K T V, tak żeby świat o was usłyszał?
Pozdrawiamy wszystkich naszych znajomych.
Yy, Łojasa? <laughs>
A, i Maryśkę Morawę.
Okej, a skąd jesteście w ogóle?
Z Zakopanego, stąd.
O, no proszę, to daleko nie miałyście.
No tak.
E, Okej, dziewczyny, mam dla was e, teledyski w ramach e, miejskiej listy. E, dziś bardzo górskiej, możecie sobie wybrać e, to, na co macie ochotę.
Które? Nie, puścimy One Direction. Ulubiony zespół mojej przyjaciółki.
A, o Maryś.
A dokładnie kawałek, k-, który się nazywa?
Little?
Things, dokładnie tak, gramy w S K T V, hity na czasie. Ja was zapraszam na kolejną miejską listę. Szczegóły na naszych fanpage'ach. Kris, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.